Szok! Ceny w Zakopanem szok! Co na to Polacy na Facebooku? Sprawdzamy w kolejnym odcinku Polski Komentującej. Pan Krystian pisze, we Włoszech są złodzieje w metrach, a w Polsce są w kilogramach? Wszędzie. Jakość spada, a tylko cena rośnie. Masakra Zakopane. No, dobrze, że to komentarz, a nie nagłówek. Tymczasem pan Zbigniew i głos z trybun stadionowych. Nigdy Zakopane, olane i osrane, o bo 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 bo. Za drogo jak za takie atrakcje. Mega słabo. Postr. Pan Benol. Gorole Naciabyk, tylko chcą dudki. Tu wspomina o konkretnym szczepie górali z Naciabyk skrzyżowanych z Indianami z okolic Gór Skalistych, Ameryka Północna. Jeszcze trochę, a zadławią się własnym kałem. Tu pan Uniroller słusznie wspomniał, że na początku tego roku Parlament Europejski przegłosował ustawę, że w Zakopanem ma być drogo i chuj. Pan Piotr, prawdopodobnie urzędnik reprezentujący Unię Europejską, potwierdza, tak ma być. Pani Iwona, autorka bardzo ciekawego komentarza, tu będę wskaźnikiem dla Was. Jest drogo, nie oszukujmy się. Ostatnio byłam w Krakowie, to wiem. Czyli Kraków jako centrum informacji o cenach w Polsce. Ale w dzisiejszych czasach tysiąc razy łatwiej jest zarobić niż nawet dziesięć do dwudziestu lat temu. Trzeba tylko przestać narzekać, nie oglądać pierdół czy bezproduktywnej rozrywki w sieci, a tylko wziąć się w garść za siebie. I to ostatnie zdanie otwiera nam serię tak zwanych przysłów wzmacnianych, czyli w oryginalnej wersji przysłowie nie wyrażało wystarczająco tego, co autor miał na myśli i musiał jednak podkręcić. Pan Seweryn, wystarczy pojechać raz i starczy. Olać to zastropane, w Austrii dużo taniej i normalniej, niech spokornieją wyzyskiwacze i nauczą się pokory. Tu pan Krzysztof proponuje przysłowie do dokończenia. Jak się nie ma miedzy, to się gospodaruje wspólnie z sąsiadem na jednym polu ze względu na brak fizycznej reprezentacji podziału gruntów. Najnowsze informacje od geografa, pana Zbigniewa. Przecież ta miejscowość zmieniła nazwę na Zasrane, nie Zakopane. To sobie zapiszcie, żebyście źle w nawigacji nie wbili potem. Pan Bogdan z kolei w drugą stronę nie zaktualizował mapy Europy od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego co najmniej, ale do Prus przyjeżdżają i narzekają, a sami biorą ile się da. Pan Adrian pisze, w Zakopanem też złodzieje się krecą. Krecić się, czyli być wstydliwym, żyć z dala od uwagi innych. Na przykład złodzieje z Krakowa. Pozdrawiam z Krakowa. A ja kocham morze i stegnę. Pani Agnieszka pyta, kto u tych ludzi zajmuje się karaniem. Pani Ela wie coś więcej. To wasz ostatni raz. Używaj. Pani Urszula w tym samym tonie. Tylko będzie gorzej, gorzej i tylko gorzej. Pani Halina. Jeszcze trochę wszyscy beda siedzieć w Sialuai, czyli po raz kolejny promocja wczasów zagranicznych. Kocham Zakopane, ale wybieram Egipt. Szkoda. Pani Ania żałuje własnego wyboru. Pan Robert. Po co turyści jeżdżą do Zakopanego? Proszę odczytać miasto Zakopane od tyłu. E na pokaz.
Pan Andrzej, nigdy w życiu do Zakopanego. I tutaj reszta kom- komentarza na migowo. A teraz pan Kamil i mój absolutnie ulubiony komentarz. Na przykład w takim Poznaniu, na pierdolonym P K P zwykła bułka z serem, byłem głodny, no cóż, kupiłem ją za osiem złotych, to jest kurwa kpina. Panie Kamilu, utożsamiam się. Jak będę występował w Poznaniu i pan to widzi, zapraszam zgłosić się, wpuszczę za darmo, bo zrobi mi pan dzień. No, podobnych problemów nie ma autor tego komentarza. Co to jest cztery i pół tysiąca? Ja za Mercedesa zapłaciłem dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to jest do drogo, a rok wcześniej takiego samego kupiłem za dwieście tysięcy. I jest to komentarz napisany z profilu Prawda zawsze boli. Ona informuje, że trzy ulice dalej od deptaka jest Lidl, ale trzeba się liczyć z tym, że jako Polacy możemy mieć w niemieckim markecie nieprzyjemności. Pani Jagoda pisze, dużo bagaczy mamy w Polsce, z tego wynika. Bagacz, ssak z rodziny borsukowatych. Na początku dwudziestego pierwszego wieku dzięki staraniom naukowców nastąpiła restytucja tego gatunku właśnie w okolicy Karpat. Pan Marek pisze, bo pseudo-górale robią was w ch a jak chcą. I od razu mamy didaskalia, jak czytać komentarz. Pan Ryszard z komentarzem niemal orwellowskim. Nie patrz na ceny, liczy się uśmiechnięta Polska. Pani Dorota, byłam w Rabce w sanatorium i nie straciłam tak dużo kasy. Było darmo jedzenie, nocleg i tak dalej. Polecam. Czyli pani Dorota pokazuje, że można tanio wypocząć. Trzeba się tylko zestarzeć i zachorować. I pan Dawid z pięknym komentarzem podsumowującym. Nie odmawia się, kiedy pieniądz woła. Na koniec jeszcze komentarze trudniejsze w rozszyfrowaniu, ale zanim to jeszcze informacja, gdzie możemy się spotkać na żywo, na występach w Grodzisku Mazowieckim dwudziestego czwartego lutego, w Ostrowcu Świętokrzyskim dwudziestego piątego lutego, trzeciego marca w Jastrzębiu-Zdrój i szóstego w Rybniku. Zachęcam, zachęcam, bo to Alek, nie jechać do Zakopanego, nie wiedzą ile brać za kibel pięć złotych. Danuta, gorale to chciwi ludzie, nie licza się z innymi, to i pasożyty. Idź się na południe Europy, zobaczycie jak tam jest tanio, się wam włosy, reszta wypadnie od razu. I zdecydowanie najlepiej wytargetowany komentarz pana Kozieleckiego. W przypadku wszystkich problemów finansowych skontaktuj się z nami prywatnie, aby uzyskać pożyczkę w piętnaście minut.